Szybki mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Szybki mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
Motyw przewodni w jasełkach leży, a jak co roku w Tarnobrzegu gwieździsty. Mamy parafie rozłożone po obrzeżach naszego miasta i chcąc zaangażować wszystkich mieszkańców z każdej parafii przychodzi do nas Orszak Trzech Króli. Uwaga, uwaga! Witamy, witamy Orszak Króla Kaspra!
Nędzy świata złość okrutna, dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
W ilu domach będzie dziś puste miejsce blisko drzwi, miejsce, co nie zajmie go żaden nocny, zagubiony gość. Bardzo cicha noc. Radość przystanęła w drzwiach, nie chce wejść, choć dom ten zna. Wszystko pozbawione barw, każdy dźwięk ma dziś tęsknoty smak. Bardzo cicha noc.
Epifania, święto ofiarowania, święto radości, gdzie Bóg pokazał się człowiekowi w betlejemskiej stajence, więc my wszyscy razem też jesteśmy tutaj, by oddać pokłon przed Nowonarodzonym, prosić o błogosławieństwo na cały nowy rok.
To święto jest bardzo radosne przede wszystkim, ponieważ Czcimy w nim tą wielką tajemnicę objawienia Jezusa narodom pogańskim, czyli tym, którzy nie znali jeszcze Chrystusa, nie znali Boga prawdziwego, nie znali tej dobrej nowiny o zbawieniu. Dlatego też i obchody tego święta są bardzo radosne, między innymi wyrażają się poprzez te orszaki Trzech Króli, które tutaj także i w naszym mieście są po raz kolejny organizowane. Wszyscy z odwagą szli, i dzieci, i dorośli, i wspólnoty parafialne, także pięknie, no chociaż trochę krótki odcinek, bo można było jeszcze iść dalej. Jesteśmy zadowoleni, że udało nam się dotrzeć i wspólnie tutaj, możemy powiedzieć, podsumować i świętować to wielkie wydarzenie.
Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro usłyszał to król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytywał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do ojczyzny.
Podchodzi król Kacper.
Przynoszę złoto jako znak królewskiej władzy i symbol czystego serca. Kłaniam się Tobie, Jezu, od dziś Ty będziesz moim królem.
Do żłóbka oddaje pokłon król Azji. Zapraszamy króla Azji.
Panie Jezu, przynoszę Tobie kadzidło jako znak Twojego kapłaństwa, a jednocześnie symbol naszego uwielbienia i obietnicę naszej modlitwy. Kłaniam się Tobie, wyznając, że jesteś najwyższym kapłanem i królem mego serca.
Do szopki przybywa król afrykański. Kantary.
Przynoszę Tobie mirrę, roślinę, która wyrosła z naszych ziem. Jest symbolem proroctwa Twojego cierpienia za nasze grzechy, a jednocześnie symbolem umartwienia, które obiecujemy składać Tobie w ofierze. Kłaniam się Tobie, wyznając, że od dziś Ty jesteś królem mojego serca.
I tak oto trzej królowie złożyli dary: złoto, kadzidło i mirrę. A teraz wszyscy razem złóżmy pokłon Jezusowi, gdy zabrzmią fanfary, skłońmy głowę i złóżmy pokłon nowonarodzonemu, a następnie powtórzmy trzykrotnie. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Fanfary. I razem. Witaj, dzieciąteczko w żłobie,
Wyznajemy Boga w Tobie.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie,
Wyznajemy Boga w Tobie.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie,
Wyznajemy Boga w Tobie.
Boże Wszechmogący, Stwórco świata i Stwórco człowieka, Ty, Boże Przedwieczny, w swoim niezwykłym planie zbawienia ludzi postanowiłeś, by Syn Twój, Jezus Chrystus, narodził się w ziemskiej rodzinie. Ty sam, Boże, Najświętszą Maryję Pannę przygotowałeś swojemu Synowi jako matkę, a świętego Józefa, jej przeczystego oblubieńca, dałeś swojemu Synowi jako opiekuna. Rozpoznajemy w nich niezwykłe zawierzenie Tobie w najbardziej trudnych sytuacjach ich życia. Nam i naszym rodzinom tak bardzo potrzeba dzisiaj takiego zawierzenia. Trwającym w naszej diecezji roku rodziny pełni ufności prosimy w tym dniu. Boże nasz Ojcze, okaż nam i naszym rodzinom taką moc, jaką okazałeś Najświętszej rodzinie, chroniąc ją przed zakusami Heroda. Niech Twoja święta opatrzność wszechmocą swoją pokona naszą ludzką słabość i skutecznie prowadzi nas przez życie. Daj, by nasza codzienna uczciwa praca oraz pobożne, pełne modlitwy, miłości i przebaczenia życie zapewniało nam i naszym rodzinom radość ducha i chleb powszedni, o który w modlitwie prosimy.
Wierzymy, że Ty jesteś, Boże, Panem świata i historii, dlatego zawierzamy się dzisiaj Tobie, zawierzamy Tobie całe nasze miasto, wszystkich nim kierujących. Zawierzamy nasze parafie i wspólnoty rodzinne, zawierzamy dzieci i młodzież, ludzi samotnych, chorych i starszych. Zawierzamy wiernych synów i córki, jak też tych, którzy wzgardzili Twą miłością. Prosimy, niech wstawiennictwo Maryi, dziewiczej Matki Syna Twojego, naszej Pani Dzikowskiej oraz opieka świętego Józefa, jej przeczystego oblubieńca i opiekuna Pana Jezusa będą nam światłem przewodnim na drodze naszego uświęcenia oraz tarczą przed atakami złego ducha. To zawierzenie wypowiadamy przed Tobą, Boże, w mocy Ducha Świętego przez Chrystusa Pana naszego.
Zawieja
I beznadzieja, złota Jerozolima, a w biednym Betlejem Pani syneczka w grocie pobiła. Zima się ludzi trzyma, złote denary wszędzie, bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie. Do szopy, do szopy wszyscy, to
Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, by odtajało serce.
za nami, za nami, za nami, odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, za nami, za nami, za nami, by odtajało serce.
Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce. Z darami, z darami, z darami, by odtajało serce.
Nie do złota i mirry, nie do różanych kadzideł, ale do szopy zawieje, tej nocy Pan do nas przybył. Nie do wieży z świętami, dziecięcy świata najwięksi, ale do szopy zawieje, gdzie pastuszkowie są pierwsi.
I razem.
Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z By odtajało serce.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
Zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
W intencji wszystkich naszych zmarłych parafian, wszystkich mieszkańców, którzy odeszli z tego świata, mieszkańców naszego miasta, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Bardzo dziękuję szanownym księżom, pani dyrektor za po raz kolejny to nasze spotkanie. Myślę, że ten Orszak Trzech Króli będzie nam towarzyszył przez cały, cały rok. Wszystkiego dobrego dla Państwa, dla rodzin przede wszystkim na ten 24 rok, żeby był szczęśliwy, zdrowy i spokojny.
Bardzo serdecznie na koniec dziękuję przede wszystkim pani dyrektor, pani Joannie Szmuc wraz z całą ekipą ze szkoły katolickiej za organizację coroczną naszego orszaku. To na niej przede wszystkim spoczywa cały ciężar i za to jesteśmy pani dyrektor bardzo, bardzo wdzięczni. Wielkie brawa dla pani dyrektor, nauczycieli, dzieci, wychowawców. Wielkie brawa. Bóg zapłać wszystkim jeszcze raz i do zobaczenia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.